Nie spodziewałem się, że to powiem w dwa tysiące dwudziestym piątym, ale hej, Hubelek, witam w kolejnym odcinku z Legit Cheatingu. I co? I dziś będziemy używać Inurię, czyli jednego z cheata, którego ostatnio zrecenzowałem. Ekwipunek będzie pomarańczowy, jak ostatnia osoba napisała w ostatnim filmiku. Była to pierwsza osoba, która napisała komentarz z kolorem ekwipunku, oczywiście. I co? Będziemy grać na Mirażu, <laughs> ponieważ ostatni mecz, jaki grałem, to sześć miesięcy temu i chcę zobaczyć, jaką rangę dostanę po, po powrocie. Mam nadzieję, że wygram, jeżeli nie, no to trudno, jeżeli będzie remis, to i tak dostanę rangę, więc nie mam nic do stracenia, a też dawno nie grałem. <laughs> No i co? Zapraszam was do oglądania. Dobra, mamy mecz. Gramy w Terro. Zobaczymy, jak będzie z kontami, jak bardzo legit będzie. I co no? Gra na konfigu bez W H, bo szczerze mówiąc nie, wydaje mi się, że nie będzie potrzebny, tak szczerze. Mm. I no. Czemu wy jeszcze oglądacie Legit Cheating? Ja naprawdę się was pytam, czemu wy jeszcze oglądacie, wy czemu wy to jeszcze oglądacie? Czy naprawdę wam się chce to oglądać? Czy was to jeszcze nie znudziło? No dobra, widzę, że rushujemy B. Let's wait for smoke. Okay, let's go. Backside low. Dinked. One more backside, two more backside. I przegramy to. Yep.
<laughs>
dziewięćdziesiąt pięć dwóch.
We entry so slow, guys.
A nie, na jakie rangi gramy? Nie jestem w stanie powiedzieć. E, pójdę eko. Deagle only. Tak oni właśnie. A tu dalej jeszcze jest Anaki. A i drugi powód, dlaczego gram bez W H. Nie wiem, czy mówiłem, czy pierwszy powód, ale drugi powód, dlaczego gram bez W H, to... No, bardzo bym był obvious. Bardzo bym był obvious. Patrzyłbym się przez ściany, ja to wiem już. Ja już to wiem. Tak dawno nie cheatowałem, że komunikacji w ogóle nie mamy, widzę. Never mind, we don't need bomb. <laughs> Ale jest staty zero dwa. Teraz będzie...
Elias, are you the guy in your picture?
To będzie zero dziewiętnaście jak Izak. Ogólnie ten konfig, który, który teraz jestem, to...
Elias.
To jest z aimbotem, jakby co. Więc to jest jedyny mój wspomagacz w tym aimbot. Eee, no, jaśniejszy player model, czyli Chams po prostu. Okej, on tu zasmokował. Eee, unlucky. Ja nie mam w ogóle game sensu, nie mam wyczucia w tej grze.
Mi się naprawdę tak nie chce grać w tą grę, że... Też nie chcę patrzeć w profile, no bo kurde, nie grałem przecież tyle, że... O, ten dostał trochę. A no tak, bo to jest ten z Mołotowa. Faktycznie. A, już słyszał go? Muszę dać profile, nie chcę nikogo osądzać, no bo tyle, żebym nie grał, to... pięćdziesiąt sześć w osiem dostał, okej, fajnie. Nade zagram? Yeah, full nade zagram.
Solo is low.
No, były jeszcze jest. Fucking hell, no patrzyłem tam przecież.
Two dead B.
Fake it till make it, I guess.
Under one pushing.
Flash ramp? To mój smoke jest. Fajny.
Stairs.
You dead?
One jungle.
Wow, zabiłem kogoś w końcu! Nie wierzę. Zabiłem kogoś! Niemożliwe. Zrobiłem coś. Niesamowite. A wiecie, co również jest niesamowite? Niesamowite jest to, jakie super cheaty są u Hubatego na Discordzie. Już teraz możesz kupić cheaty do C S dwa dowolną płatnością. Krypto, Paysafecard, skiny do C S dwa, jeszcze jak. Ceny cheatów zaczynają się już od czternastu złotych. A jeżeli chciałbyś cheata do movementu, którego opowiedziałem w tym filmie, to u Hubatego masz najniższe ceny w Polsce. Nie chce ci się czekać, aż odpowiedzą ci na ticket? Nie ma problemu. Wchodząc na stronę Hubatego kupisz takie cheaty jak Memsense, Nixware, Midnight, Interium, czy nawet i Plague z automatyczną dostawą. A z kodem HUBELEK zaoszczędzisz pięć procent na stronie przy zakupie. Dodatkowo, jeśli nie ma twojego cheata, którego chciałbyś kupić, to na serwerze Discord została dodana zakładka inne, gdzie kupisz każdego cheata do C S dwa. Wszystkie linki macie w opisie, zapraszam serdecznie, a ja już wracam do filmu. Ej, to odcinek będzie nudny, bo ja nikogo nie zabijam. A W H nie chcę właśnie. No. Kurwa, no tam już nie ma tego Mołotowa.
Wake up, guys.
Wow, teraz dosłownie jest pokazana prawdziwa twarz Hubelka. No nie? Tymi, tymi wszystkimi smokami, z tym wszystkim. Był ten smok, tak? Jakoś? Jakoś tak. Nie, to był... No, źle zrobiłem, już widzę.
Nie wiem, czy tam jest... Smoka mają? A mają smoka jeszcze kolejnego.
Two mollies on on Palace.
One con.
You should rotate with the shift, guys. Three mollies on Palace. Three mollies on Palace. Just rotate. Three guys there, guys. Just rotate with the shift. Not making noise, bro. You're go in for
One short, three below. M V P dostałem. Niesamowite to jest. Ja tak dawno nie grałem w C S, a naprawdę. Nie wiem, ta gra nie sprawia mi przyjemność już jak kiedyś. Nie wiem, czy ja w ogóle zagram, nagram jeszcze jakiś filmik z C S A. Hmm. Hmm, dobra, pójdę. S. Teraz.
Stairs.
Jungle.
One jungle?
One more.
O.
Hello, my friend. What are you looking for?
Stay in for idiot.
Say info about what, my friend? You're playing for yourself all the time.
Oh, fuck you.
You only need to push ramp, yellow. You don't need info.
I have
One ticket, one unknown. Nice. No i wie, że ostatni gościu jest. On wie, że ostatni gościu jest A. Hmm, strasznie źle stoi, bo może z przodu i z tyłu podejść. Yep. No i właśnie jest tutaj. A, A nie miał, nie miał czasu, żeby się przenieść. Bo źle stanął po prostu, tyle.
Box and tickets.
One jungle, probably? Yeah. A. Side low.
You have M four?
Wow. Nice. Predicted.
One rotating to B. One window. Dead. One more window. He's jungle. Last. Nice.
You are worse than Adam Adamau. I go window.
I'll go B. Ja ma spawna pod B. No i git. Just shooting B. Two more, at least two more.
Not fair, not fair. Basta. Basta.
Łe, wygrali to. Niesamowite.
They will have X for sure, guys.
Okej. I'm...
<laughs> Ole, ole, ole.
On me, on me. Sandwich. Yo, ale to zrobił. Hilarious. Wiesz, to o mnie piszą? One more under. O mnie to piszą?
Oh!
A, o mnie. Łe. Łe, co to za animacja kacza? Ona jeszcze istnieje? Ja myślę, że to fake, kurde. Ja myślę, że to fake. Ta istnieje, a nie naprawdę istnieje. All money gone. Dobra, pójdźmy tak.
Fuck are you doing?
I'm going A, I'm going A, going A.
Why everyone is going?
No.
Yellow, red.
Muszę przyznać, że ja mam tu ciekawe K D na tym koncie. Last mid. One.
One H P last. Yo, green, go, go fucking hell.
Oh, he's so low H P. Oh my god.
My lord, green, my friend.
ninety-six in two.
Yeah, bro. Your first entry kill, my friend.
One B. Only one.
Ładnie to zagrali, ładnie. Nie mam co innego zagrać, tylko a ma go rush mid. Okay. Two mid, two mid, two mid. Two top mid.
Under.
And one under. It's B. O, ten coś dostał.
There was an ups when I die.
Nice. Holy shit, zrobił to. C S timing zrobił. Dobra, dziesięć trzynaście. Słaby wynik. Ale co zrobisz? S. G. Masakra.
Really well player.
Masakra to będzie odcinek, ale no cóż. Przynajmniej, no tak gram jak gram po przerwie, co nie? <laughs> O, skrzyneczka! Hell yeah. Pokaż mi skrzyneczkę. Pokaż mi rangi. D M G! Fucking D M G. Skrzyżowane kałachy. Okej, czyli jak nie gracie pół roku w C S A, jak nie gracie pół roku na jednej mapie i s-, gracie jak, no, gracie bardzo słabo, to możecie dostać rangę do góry. Hmm, nieźle. Dobrze wiedzieć. Jeszcze Dreams and Nightmares Case. Najlepsza skrzynka, sześć złotych za darmo. A ja wam dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć.